Kto ma tyle wdzięku, co ja? Wdzięku, co ja, no kto ma? Powiedz sam kto? To taki uśmiech ci da, uśmiech ci da, jak dam ja. Może inne są piękniejsze, może i są. Może inne są radniejsze, no to i co? Może inne są radniejsze, na pewno są. No ale powiedz sam, no ale powiedz sam, kto
ma tyle
wdzięku, co ja, wdzięku, co ja, no kto ma? Powiedz sam kto? To taki uśmiech ci da, uśmiech ci da, jak dam ja. Prawdę mówię ci, bez sensu walczysz z tym, nie warto, byś wyzywał los. I kto ma tyle wdzięku, co ja, wdzięku, co ja, no kto ma? Powiedz sam kto? To taki uśmiech ci da, uśmiech ci da, jak dam ja. Od rana do wieczora mówię ci to. We dnie, w nocy, jutro, wczoraj to samo wciąż. A gdy w końcu się przekonam, szansę ci dam. I wtedy powiesz sam, i wtedy powiesz sam, kto ma tyle wdzięku, co ty, wdzięku, co ty, nikt a nikt. Powiedz sam kto
potrafi szczęście dać mi,
szczęście dać mi, no cóż nikt.
Gorące oklaski, nasza najmłodsza Kaja.
Czerwony motyl, zielona łąka, na rzęsach dotyk babiego lata. Gonisz go, gonisz trzepotem dłoni, motyl kołuje, lata i lata.
Miliony luster wiele pamięta, wszystko oszustwem innego świata. Obszar istnienia nie jest zamknięty, motyl czerwony gdzie chce, tam lata. Smuga cienia między nocą dniem, bywa jego snem. Kiedy cię noc ogarnia, gdy zamykasz drzwi, nie tylko ty śnisz motyla. Ty śnisz motyla i motyl ciebie, ciebie śni. Świetlisty profil widzisz pod słońcem, fala burzliwa piasek omiata. Gonisz mnie, gonisz, nie, nie dogonisz, jestem dziewczyną nie z tego świata. Jest zawsze smuga cienia między nocą dniem. To, co śnisz o dziewczynie, może być jej snem. Kiedy cię noc ogarnia, gdy zamykasz drzwi, nie tylko ty śnisz dziewczynę. Ty śnisz dziewczynę. Dziewczyna ciebie, ciebie śni. I motyl ciebie, ciebie śni. Dziewczyna ciebie, ciebie śni. Motyl ciebie, ciebie śni. Dziewczyna ciebie, ciebie śni. Motyl ciebie, ciebie śni. Dziewczyna ciebie, ciebie śni.
Vanessa Adamska! Gorące klaski.
Mama Julka jest ładna. Mama Oli studiuje, marzy, by podróżować. Julki lubi komputer oraz auta sportowe. Moja piecze najlepsze torty orzechowe. Kocham mamę, kocham mamę, za miłe przyjaźń, za bajek czytanie. Kocham mamę, kocham mamę, za wspólne spacery, za troskę, za śmiech i za to, że po prostu jest. Mama Krzysia jest trudna i w przedszkolu pracuje. Kasia śpiewa w operze, Marta zęby boruje. Mama Zuzi fryzjerka, włosy strzyże i czesze. Moja pływać uwielbia, czasem pisze wiersze. Kocham mamę, kocham mamę, za miłe przyjaźń, za bajek czytanie. Kocham mamę, kocham mamę, za wspólne spacery, za troskę, za śmiech i za to, że po prostu jest. Kocham mamę, kocham mamę, że czesać się umie, wzruszać do łez. Kocham mamę, kocham mamę, że czesać się umie, wzruszać do łez. I za to, że po prostu jest. I za to.
Mała Vanessa z wielkim jak dzwon głosem. Gorące oklaski. Pięknie zaśpiewałaś.
Poczekaj, mama.
Chodź już.
Idź pomału. A ja szybko. Ja szybko.
Chodź już, idziemy. Chodź. No chodź. Chodź. Adam, chodź.